Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś odpowiedz sobie na pytanie, kogo słuchasz? Czyli kto jest Twoim głosem, kto jest Twoim mentorem, kto jest osobą, którą najczęściej wysłuchujesz? Czy na co dzień słuchasz osób, które ciągle narzekają, ciągle im źle, ciągle mówią o tym, jakie to nieszczęście ich spotkało? Czy może słuchasz na co dzień kogoś inspirującego? Jeśli już masz taki wybór, to już jest pierwszy krok. Ale chcę Ci zwrócić uwagę na drugi aspekt. Jeżeli już znalazłaś w życiu kogoś, kogo warto słuchać, ktoś, kto rzeczywiście głosi prawdy, mówi jakieś fajne rzeczy, inspirujące, motywujące, to to też nie znaczy, że do końca jest super. Ponieważ sprawdź, czy ta osoba rzeczywiście jest w tym miejscu. O co mi chodzi? Czy jeśli osoba uczy ciebie, mówi o pewności siebie, to czy rzeczywiście ona tą pewność siebie ma? Czy ona tylko głosi frazesy i jakieś rzeczy, które przeczytała w książkach? Jeśli ktoś ma cię uczyć o tym, jak zarabiać wielkie pieniądze, to czy ta osoba rzeczywiście te wielkie pieniądze sama zarobiła i potrafi to wprowadzić w życie? Więc sprawdzaj za każdym razem, kogo słuchasz. Czy ta osoba jest wiarygodna? Czy ta osoba jest autentyczna? Czy ona wszystko to, co głosi w swoich teoriach, w swoich mądrościach, to ona to wypróbowała w swoim życiu? Czy to są tylko teorie wymyślone? To jest podobnie mamy w książkach. Czy książki piszą teoretycy, którzy wymyślili sobie jakąś historię, ale nigdy jej nie wprowadzili w życie? Czy to są prawdziwe przykłady i na prawdziwych ludziach i prawdziwych przeżyciach jest oparte wszystko to, co oni mówią? Więc zastanów się dziś, kogo słuchasz i czy te osoby, których słuchasz, są warte tego słuchania, i czy one rzeczywiście są już tam, gdzie ty chciałbyś, chciałabyś być. Takich osób w życiu ci życzę. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.